Темна ніч, як чорна хмара, а у турків та й баран. Добре знаю я дорогу, всі дороги ми пройдем, там надія вже на Бога, ми Дунай перепливем.
sześćdziesiąty jubileuszowy Międzynarodowy Festiwal Moniuszkowski to na pewno również wyzwanie dla organizatorów. Tradycja tak jednego z najstarszych festiwali muzycznych w Polsce, długa, sześćdziesiąta, zobowiązuje. Natomiast te wyzwania również zderzyły się z polityczną, światową rzeczywistością, który, która zmieniła się dwudziestego czwartego lutego. Stąd te wydarzenia, sytuacja geopolityczna zdeterminowała trochę program i kształt festiwalu. Zdecydowaliśmy się zaprosić zespoły z krajów, które dotknięte są bestialskim reżimem rosyjskim. Gościmy znakomity zespół Lwowskiej Opery Narodowej. Będziemy również ym, prezentować Państwu chór Białorusinów, założony na Białorusi, ale który musiał uciec z tego kraju. I na zakończenie też naszego festiwalu usłyszymy znakomity chór Batumi z Gruzji, kraju, który również ucierpiał wskutek działań Rosji.
Jak ocenia pan takie wydarzenia jak ten festiwal Moniuszkowski?
Wielki dzień w życiu mieszkańców Kudowy, bo rozpoczyna się jubileuszowy sześćdziesiąty Międzynarodowy Festiwal Moniuszkowski. Festiwal Moniuszkowski, który jest drugim najstarszym festiwalem muzycznym w Polsce. Jest to największe wydarzenie też na poziomie Kudowy, no i bardzo ważne wydarzenie na poziomie powiatu kłodzkiego. Także myślę, że e, bardzo mocno i pozytywnie wpływa to wydarzenie na rozwój naszego regionu, również na rozwój turystyki.
No jesteśmy w przerwie pięknego występu Lwowskiej Opery Narodowej. Pięknie, pięknie się zaczęło e, hymnem Ukrainy, dzisiaj w Dniu Niepodległości Ukrainy. Kolejny utwór to hymn polski, a później fragmenty opery Moniuszki, oper Moniuszki, Moniuszki. Także naprawdę super. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że mogliśmy jako Wałbrzyskie Zakłady Koksownicze Wiktoria wesprzeć organizację tego festiwalu Moniuszkowskiego w Kudowie Zdroju. Naprawdę bardzo chętnie i bardzo piękny festiwal, pozytywne emocje, bardzo dużo pozytywnych emocji. Super. Dziękujemy organizatorom za tak wspaniałe przedsięwzięcie.
Вість принесіте з рідного краю, тихий Дунаю, зелений гаю, квіти кучі, вітри могучі, хвилі кипучі, вітри могучі. Вас я